W każdej chwili możecie Państwo przesyłać swoje wnioski, uwagi na adres biura, natomiast prosiłbym o taką dyscyplinę czasową, ponieważ my będziemy te Państwa uwagi zbierać i wypracowywać, żeby w ciągu najpóźniej dwóch tygodni te uwagi do nas spłynęły. Sądzę, że tyle tytułem wstępu i możemy przejść już do właściwej prezentacji. Na początek prezentacja ogólna. Co to jest za opracowanie, z którym Państwo dzisiaj się zapoznacie? W ramach procedur Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad występują różne stadia dokumentacji projektowej. My w tej chwili opracowujemy tak zwany S T E Ś, to jest Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowe. Jest to faza studialna opracowania dokumentacji. W tej fazie rozpatrujemy różne warianty i z tych wariantów wybieramy ten wariant najlepszy. Tu macie Państwo tą fazę S T E Ś w takiej jaśniejszej ramce. Zostały już opracowane warianty trasy. Obecnie są przeprowadzane spotkania informacyjne i zbieranie opinii. W roku następnym będziemy analizować te wszystkie wnioski społeczne, będziemy prowadzić również analizy ekonomiczne i środowiskowe. Później nastąpi wybór i ocena najkorzystniejszych wariantów, a następnie zostanie opracowany wniosek o uzyskanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach realizacji przedsięwzięcia. Po uzyskaniu tej decyzji środowiskowej w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przystąpimy do opracowania koncepcji programowej. Koncepcja programowa to już jest bardziej szczegółowe opracowanie, rodzaj projektu technicznego, gdzie będziemy projektować trasę już w jednym wariancie, będziemy pokazywać drogi dojazdowe, sposób odwodnienia, przebudowy, wszystko to już bardziej uszczegółowione. I po koncepcji programowej możemy już przejść do opracowania projektu budowlanego i wykonawczego i na podstawie tego projektu zostanie wydana decyzja o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej, tak zwany Z I P. Po wydaniu tej decyzji nastąpi wykup gruntów pod inwestycje i będzie można przystąpić do budowy. Tutaj jest podany rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, oddanie do użytku drogi. Jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, czy będzie to trochę szybciej, czy później, no to zależy od sprawności procedur, możliwości wyłonienia wykonawcy, ale taki scenariusz tutaj we współpracy z Generalną Dyrekcją sobie przygotowaliśmy. I to są orientacyjne daty, ale proszę to przyjmować jako daty orientacyjne, a nie daty pewne, że na pewno w dwa tysiące dwudziestym siódmym to będzie już zrealizowane. To są daty uwzględniające realne terminy na przygotowanie poszczególnych etapów inwestycyjnych. Po co, po co to studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe jest wykonywane? Inwestor, jakim jest Generalna Dyrekcja, określił sobie te pośrednie etapy, między innymi, żeby ustalić wstępny zakres finansowy, czyli rzeczowy, finansowy, czyli ile będzie kilometrów tej drogi, jakie będą koszty, czy to będzie się opłacało ekonomicznie. Generalna Dyrekcja analizuje, proszę Państwa, nie tylko pod kątem finansowym, ale ekonomicznym. Również liczą się korzyści dla społeczeństwa, dla regionu, również oddziaływanie środowiskowe. Także to jest ten zakres rzeczowy i efektywność ekonomiczna. Ustalenie przebiegu poszczególnych wariantów, ostateczne ustalenie typów i podstawowych parametrów obiektów budowlanych. Co to za obiekty budowlane? Węzły, obiekty, mosty. To na tym etapie my określamy, w których miejscach one powinny się znajdować i jakie będą ich wielkości. Następnie dostarczamy też na tym etapie informacji do podjęcia decyzji, czy w ogóle takie przedsięwzięcie ma sens. No oczywiście z punktu widzenia państwa i takiego, powiedzmy, oglądu zewnętrznego oczywiście jak najbardziej ma sens, bo Głogów jest zakorkowany, bo nie można przejechać, to, to drogę należy wybudować, obwodnicę. Ale inwestor musi mieć też podstawy, takie twarde, ekonomiczne wyliczenia, żeby wiedzieć, że ta inwestycja przyniesie korzyści i uzyska odpowiednią stopę zwrotu w kategoriach ekonomicznych. No i na koniec ważna teraz procedura, procedura środowiskowa. Musimy uzyskać decyzję o środowiskowych uwarunkowaniach realizacji przedsięwzięcia, bo bez tej decyzji drogi nie będzie można budować.
Jaki, jaki będzie efekt tego zadania? Oczywiście poprawi się komfort jazdy, zwiększy się prędkość podróży, ruch tranzytowy zostanie wyprowadzony poza, poza Głogów, będzie poprawione bezpieczeństwo poprzez to, że droga będzie odseparowana od ruchu lokalnego. Taka droga też aktywizuje gospodarczo rejon, rejony węzłów stają się atrakcyjne, także pod względem gospodarczym, bezpieczeństwa ruchu społecznym ta inwestycja przyniesie korzyści. To one są widoczne już tak na pierwszy rzut oka. Tutaj widzicie Państwo położenie na mapie województwa dolnośląskiego. Natomiast w szczegółach inwestycja jest realizowana, zlokalizowana na terenie dwóch powiatów. W przeważającej części na terenie powiatu głogowskiego i częściowo na terenie powiatu polkowickiego. Powiat głogowski to jest miasto Głogów, gmina Głogów, gmina Żukowice, gmina Jerzmanowa i gmina Kotla, czyli zarówno od północy, jak i od południa i kawałeczek tutaj jesteśmy, tak? Tu S trzy, czyli gmina Radwanice na styku z drogą S trzy. W ramach tego opracowania S T E Ś mamy cztery warianty. Wariant, no, nazwę je na roboczo warianty północne i warianty południowe. Warianty północne to jest wariant P N cztery, oznaczony tutaj kolorem ciemnobrązowym, wariant P N pięć niebieski, warianty południowe, wariant P D dwa kolorem jasnobrązowym i wariant W cztery oznaczony kolorem zielonym. Jeśli chodzi o parametry techniczne projektowanej obwodnicy, będzie to droga dwujezdniowa o dwóch pasach ruchu w każdym kierunku, czyli mamy tutaj jeden kierunek w jedną stronę, kierunek powrotny, dwa pasy. Z boku mamy opaski po pół metra.
Nie będzie to autostrada ani droga ekspresowa, natomiast jeśli chodzi o komfort ruchu, warunki jazdy, to będzie zbliżony tutaj komfort jazdy, ponieważ ta droga będzie odseparowana od ruchu lokalnego. Połączenie z siecią dróg lokalnych będzie możliwe wyłącznie poprzez węzły drogowe. Nie będzie żadnych zjazdów ani wjazdów na y, obwodnicę Głogowa. Y, jeśli chodzi jeszcze o y, y, parametry, y, obciążenie sto piętnaście kilonewtonów na oś, czyli największe dopuszczalne y, przepisami w Polsce. Skrajnie też wszystkie spełnione parametry maksymalne dla dróg tej kategorii, czyli G P głównej ruchu przyspieszonego. W ramach analizy S T E Ś w zeszłym roku zostały wykonane pomiary ruchu, pomiary ruchu tak zwane kordonowe za pomocą kamer. Została przeprowadzona analiza i wykonana prognoza ruchu. Tutaj na tych rysunkach widzicie Państwo przykłady, jak ruch się rozkłada. Lewy kartogram pokazuje więźbę ruchu tranzytowego dobowego opracowanego na podstawie pomiaru. Co to znaczy? To są pokazane wielkości potoków ruchu tranzytowego, czyli nie ruchu lokalnego, takiego generowanego przez Głogów, tylko przejeżdżającego tutaj przez rejon projektowanej obwodnicy. I z tych, z tej więźby ruchu, ten ruch to jest ruch obecny, wynika, że ruch tranzytowy największy jest z drogi krajowej numer dwanaście, czyli to jak mamy Stare Serby, most na Odrze w kierunku węzła Głogów Południe, drogi, drogi ekspresowej S trzy. Mniejsze potoki są tutaj w kierunku węzła Głogów Zachód. Tu Państwo widzicie prognozowany ruch, który byłby w sytuacji braku budowy obwodnicy, czyli natężenia ruchu już nie tranzytowego, czy natężenia ruchu w ogóle, czyli ruch lokalny, tranzytowy i tutaj również największe potoki są wzdłuż drogi wojewódzkiej trzysta dwadzieścia dziewięć.
W ramach prac projektowych w ubiegłym roku, w marcu, wykonane zostały naloty samolotowe i na podstawie zdjęć z tych nalotów zrobiliśmy mapę, ortofotomapę, która służy nam do projektowania. I tu Państwo widzą rejon Siwiaczów, Serpy. To jeszcze można po-, powiększyć i przybliżyć, żeby uzyskać jeszcze większą dokładność. Także dysponujemy dosyć dobrym rozeznaniem. Oprócz tego w ramach prac projektowych korzystamy z map do celów informacyjnych, a także wykonaliśmy własne wizje terenowe. Od samego początku jest wykonywana inwentaryzacja przyrodnicza dla wszystkich wariantów. Są inwentaryzowane miejsca występowania rzadkich i chronionych gatunków roślin i zwierząt, grzybów, siedlisk przyrodniczych, a także trasy wędrówek i migracji zwierząt. Inwentaryzacja rozpoczęła się we wrześniu dwa tysiące osiemnastego i jest obecnie kontynuowana dla wariantu czwartego. Wynikiem tej inwentaryzacji przyrodniczej będą wstępne informacje, które pozwolą określić miejsca występowania urządzeń ochrony środowiska. Te urządzenia ochrony środowiska mają istotny wpływ zarówno na szczegółowy przebieg trasy, jak i na koszty inwestycyjne i lokalizację niektórych urządzeń. To są szczególnie przejścia górne dla dużych zwierząt. Tu widzicie Państwo przykładową fotografię. Oczywiście to nie musi tak wyglądać, ale przejście górne no, ma swoje parametry szerokości. Przejścia dolne, przepusty dla zwierząt, przepusty dla zwierząt małych, dla płazów, ekrany akustyczne. Ekrany akustyczne oczywiście w pobliżu miejscowości, tam gdzie ta dokuczliwość hałasowa będzie przekraczała dopuszczalne normy. Płotki naprowadzające, ogrodzenia, urządzenia podczyszczające, osadniki, separatory, zbiorniki retencyjne oraz całą zieleń, zieleń naprowadzającą, zieleń izolacyjną. Takie projekty wstępne, później oczywiście bardziej szczegółowe, powstają w ramach prac projektowych.
Jeśli chodzi o tereny przyrodnicze, to na terenie, na terenie wariantów inwestycyjnych mamy obszary, jeden obszar Natura dwa tysiące Łęgi Odrzańskie i użytek ekologiczny to jest mniejszej rangi Łęgi Głogowskie. Tu widzą Państwo zdjęcia wykonane z inwentaryzacji przyrodniczej. Takie zdjęcia okresowo pojawiają się na naszej stronie internetowej, też Państwo możecie tam zajrzeć. To tu Państwo widzicie zdjęcia z wizji lokalnej, którą wykonaliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku. To była szczegółowa wizja i taką wizję powtórzymy również teraz i w miesiącu grudniu, uszczegóławiając naszą wiedzę na temat już szczegółów projektowych. To dziękuję, to jest pierwsza część i jeszcze pokażemy Państwu teraz troszkę bardziej szczegółowo przebieg wariantów wszystkich, a później przejdziemy już do omawiania konkretnych problemów i zadawania pytań. Najpierw jeszcze ogólne spojrzenie na przebieg wszystkich wariantów. Za chwilę omówimy je w szczegółach. Warianty północne zaczynają się na węźle Głogów Zachód. Wariant północny P N cztery zaznaczony kolorem ciemnobrązowym i tutaj kończy się w miejscowości Serby Stare. Wariant P N pięć bardzo zbliżony, zasadnicza różnica miejscowości Nielubia omija od strony wschodniej, nie zachodniej. Tutaj jeszcze w rejonie węzła Głogów Lotnisko przechodzi bardziej na południe i wpisuje się tak jak wariant P N cztery. Wariant południowy P D dwa zaczyna się też na, terenie, na węźle Głogów Zachód i obchodzi, obchodzi Głogów od strony południowej i też w Serbach tutaj wchodzi troszkę bardziej w kierunku wschodnim. I wariant W cztery, jedyny, którego początek jest na innym węźle, to jest węzeł Głogów Południe.
Podchodzi tutaj do Głogowa od południa i potem już się pokrywa z wariantem P D dwa. Teraz omówimy sobie bliżej warianty północne. Wariant P N cztery, początek węzeł Głogów Zachód, ob, ob, obchodzi miejscowość Drożów od strony y, zachodniej. Tu jest drobna kolizja z istniejącym gospodarstwem, z budynkami gospodarczymi. Istniejąca droga krajowa numer dwanaście pozostaje do obsługi ruchu lokalnego. Następnie wariant P D dwa, przepraszam, P N cztery przecina linię kolejową Łódź Kaliska Tuplice. Miejscowość Nielubia omija od strony zachodniej. Po drodze mamy jeszcze węzeł Nielubia z istniejącą drogą krajową numer dwanaście i drogą wojewódzką numer dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Przekraczamy drugi raz linię kolejową Łódź Kaliska Tuplice i tutaj koło miejscowości Słone krzyżuje się z drogą wojewódzką numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa, e, która łączy Głogów z Hutą Miedzi. I mamy drugi węzeł, węzeł Słone. Następnie wariant przecina linię kolejową numer dwieście siedemdziesiąt trzy i po raz trzeci przecina linię kolejową Łódź Kaliska Tuplice. Przechodzi nad rzeką Odrą, mostem, miejscowość Rapocin i węzeł Głogów Lotnisko łączący yy, obwodnicę z drogą numer trzysta dwadzieścia jeden. Później przebieg w kierunku wschodnim, przecięcie z drogą wojewódzką numer trzysta dziewiętnaście, trzeci węzeł, węzeł Serwy. Dalej miejscowość Serwy omijamy od strony północnej i wchodzimy w istniejącą drogę krajową numer dwanaście. Czyli mamy cztery węzły na tym wariancie. Węzeł P N, P N pięć.
Przepraszam, nie węzeł, tylko wariant. Wariant P N pięć. Zaczyna się tak samo jak P N cztery, czyli węzeł Głogów Zachód, miejscowość Drożów od zachodu, Dankowice ze strony zachodniej, miejscowość Nielubia, Nielubia od strony południowej i wschodniej. Potem na skrzyżowaniu z drogą wojewódzką numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa dochodzimy do wariantu P N cztery. Mamy węzeł Słone, tu jeszcze po drodze, przepraszam, był węzeł Nielubia. Później, tak jak wariant P N cztery, czyli przekroczenie dwóch linii kolejowych, most na rzece Odrę, Odrze, węzeł Głogów Lotnisko, węzeł Serby i połączenie z drogą krajową numer dwanaście. Przechodzę do wariantów południowych. Wariant P D dwa również zaczyna się na węźle Głogów Południe. Miejscowość Drożów Dankowice, ten przebieg jest identyczny jak dla wariantu P N cztery i P N pięć i miejscowość Nielubia od południa i tu w tym miejscu następuje odbicie tego wariantu w kierunku wschodnim. Węzeł, węzeł Kurowice. Ten węzeł jest splanowanym łącznikiem do drogi wojewódzkiej numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Następnie kolejny węzeł to jest węzeł Jaczów. Jest to węzeł na drodze wojewódzkiej numer trzysta dwadzieścia dziewięć. Jest to bardzo ważny węzeł. Jeżeli Państwo pamiętacie, to z tych prognoz ruchu i analiz wynika, że ta relacja będzie najbardziej obciążona, jest najbardziej obciążona i w przyszłości też będzie bardzo obciążona. I idziemy dalej w kierunku wschodnim. Przekraczamy linię kolejową, drogę wojewódzką dwieście dziewięćdziesiąt dwa i mamy tutaj węzeł Krzepów. Węzeł Krzepów, potem droga odbija w kierunku północnym, przechodzimy nad rzeką Odrą i przecinamy tereny Doliny Odry i obszar chroniony Natura dwa tysiące i w miejscowości, między miejscowościami Stare Serby i Klucze wchodzimy do drogi krajowej numer dwanaście i tu mamy ostatni węzeł, węzeł Klucze.
Jeszcze dodam, żeby Państwu może było łatwiej się zorientować w tym wszystkim. Jeżeli Państwo widzicie, takie są zgrubienia, kropki, one oznaczają odległości w kilometrach. Czyli między tą kropką a tą kropką mamy kilometr. Długości wariantów to jest tak gdzieś osiemnaście do dwudziestu jeden kilometrów w zależności od, od wariantu. Warianty południowe są troszkę dłuższe, północne troszkę krótsze. Natomiast w tych prostokątach to są oznaczenia obiektów inżynierskich, czyli mostów, wiaduktów, estakad. I ostatni wariant do omówienia to jest wariant W cztery. Wariant W cztery pokrywa się z najbardziej obciążoną ruchowo relacją istniejącą i prognozowaną. Zaczynamy na węźle Głogów Południe, potem wariant biegnie równolegle w przybliżeniu do drogi wojewódzkiej numer trzysta dwadzieścia dziewięć. Pierwszy węzeł Jerzmanowa na drodze powiatowej. E, numeru już nie będę czytał, ale, ale to jest główne połączenie z siedzibą gminy. Dalej biegnie na północ, drugi węzeł, węzeł Smardzów. Ten węzeł jest zlokalizowany na planowanym łączniku z drogą wojewódzką dwieście dziewięćdziesiąt dwa i terenem Huty Miedzi Głogów. Później skręca wariant W cztery w kierunku wschodnim i węzeł Jaczów jest wspól-, we wspólnej lokalizacji z wariantem P D dwa i dalej te warianty przebiegają już po tym samym śladzie. Czyli jeszcze mamy węzeł Krzepów i węzeł Kluczów. Jeśli chodzi o szczegółowy przebieg wariantów, to co myśmy zaprojektowali, to te warianty są dostępne na stronie internetowej. Kto z Państwa miał możliwość zapoznania, pewnie będą pytania. Oprócz tego tu są wyłożone, możecie Państwo obejrzeć i skorzystać z naszej pomocy. Natomiast teraz po zakończeniu tej części poproszę Państwa o zadawanie pytań. Może spróbujemy zebrać te pytania w jakąś jedną grupę terytorialnie.